Szanowni Państwo, z nami jest Krzysztof Rocki. Poprzednio mieliśmy okazję rozmawiać z Krzysztofem, gdy jeszcze pracował w firmie Red Hat. Obecnie Krzysztof jest odpowiedzialny za budowanie biznesu w Mirantisie. Powiem tak osobiście, iż bardzo miło wspominam współpracę z Krzysztofem. Uważam, że mogę tak powiedzieć, iż było mi mało tej nauki od Krzysztofa, nauki biznesu, robienia biznesu, takiej inteligencji emocjonalnej, której można się od Krzysztofa nauczyć. Tak więc bardzo się cieszę, że mogliśmy się spotkać. Krzysztofie, jakbyś mógł powiedzieć, jak to tutaj wyglądało ta ewolucja z Red Hata do Mirantisa?
No wiesz, chciałbym jeszcze wspomnieć o SourceFire'ze, bo tak naprawdę ja uwierzyłem w pojęcie open source w roku 2005, kiedy Red Hat kupił JBossa. I wtedy wydawało mi się, że to jest wręcz niemożliwe. Firma, która tak naprawdę nic nie sprzedaje, jest w stanie kupić tego rodzaju vendora. I to było główne zainteresowanie. Wtedy znalazłem firmę, pracowałem wtedy w zakresie bezpieczeństwa cybernetycznego dla fantastycznej firmy ArcSight, która została przejęta przez HP. A ja znalazłem swoje miejsce właśnie w firmie open source'owej SourceFire. I to było również fantastyczne rozwiązanie, jeżeli chodzi, to był moment, kiedy uwierzyłem, że osoby, które mają nielimitowane możliwości współpracy w społeczności, która nie jest niczym ograniczona, a ma wytyczoną tylko i wyłącznie cel przez swoją ambicję, bo open source to jest ambicja osoby, dewelopera, który ją buduje, daje nam poczucie tego, że tworzymy coś, co zmienia świat. Nie tylko pod względem IT, ale również zmienia świat taki, jak go znamy, bo musimy zwrócić sobie uwagę na to, że tak to dzisiaj jest. Dzisiaj firma BMW czy firma Mercedes nie różnią się szybkością na jezdni, jakością silnika, ale różnią się tylko i wyłącznie technologicznie. I teraz odpowiadając na twoje pytanie, tak długi wstęp, dlaczego Red Hat? No, przejęcie Red Hata przez IBM spowodowało, że zachwiała się we mnie wiara w to, że ta wolność będzie dalej kontynuowana, że tego rodzaju suma, wydatek rzędu 34 miliardów dolarów no musi być w jakiś sposób zwrócony, co oczywiście spowoduje, że cenę tą zapłacą klienci.
I to pewnie w bardzo szybkim okresie czasu, a dla mnie klient jest wyznacznikiem tego, co mu oferuję i raz dane słowo musi być dotrzymane. Nie mówię, że Red Hat tego słowa nie dotrzyma, mówię tylko, że może być mu trudniej tego rodzaju postępować w ten sposób. I stąd Mirantis był naturalnym wyborem. Naturalnym wyborem jest to firma, z którą ja w czasach Red Hata spotykałem się wielokrotnie na różnych ścieżkach, z reguły jako przeciwnicy, szczególnie w obszarze OpenStacku. To boje w Volkswagenie, boje w Orange'u wywarły na mnie duże wrażenie. Ale olbrzymie wrażenie wywarło na mnie fakt głębokości technologicznej. Tego, co zespół Mirantisa potrafił stworzyć i muszę powiedzieć, że fascynacja twórcą Mirantisa Borysa Reńskiego. Na takim jednym z końcowych interwiu, które miałem właśnie, kiedy byłem przyjmowany do Mirantisa, te wszystkie moje oczekiwania zostały spełnione. Drugą osobą jeszcze Adrian Lonel, również współtwórca Mirantisa, no i ich pasja oparta o open source i dążenie o tym, że to open source zostaje, no, upewniła mnie w przekonaniu, że to jest właściwy krok. Że będąc Mirantisem zostanę w open source. Ale nigdy nie mów nigdy, <laughs> prawda? To świat jest przed nami. To taka krótka odpowiedź na ten temat. Open source i wiara w to, że <clears throat> open source jest i ta wolność, która dla mnie jest najważniejsza pod względem otwierania nowych horyzontów.
Krzyśku, Mirantis był obecny w Genewie oraz wcześniej w Barcelonie na samicie kubernetesowym. Mieliśmy tutaj przed naszym wywiadem okazję porozmawiać chwileczkę o tej energii, jaka tam jest w tej społeczności skupionej wokół Kubernetesa. Czy mógłbyś troszeczkę opowiedzieć o tym, jak Mirantis zaangażował się w Kubernetesa i w jaki sposób Kubernetes jest wspierany przez Mirantisa?
Tak, no jest to fascynacja. Wszyscy pamiętamy rok 2014-2015, kiedy OpenStack był hasłem, które wyznaczało kierunek rozwoju. Każdy, kto chciał być na czele, musiał mieć projekt OpenStackowy. Ja sam pamiętam jeden z summitów OpenStackowych w Paryżu, gdzie ceny pokoi hotelowych wzrosły czterokrotnie tuż przed summitem. Coś jak na finał Ligi Mistrzów w Madrycie w ubiegłym tygodniu, kiedy nie można było kupić biletu, nie można było dostać miejsca hotelowego. To samo było wtedy w Paryżu.
I nurt OpenStackowy pozostaje, ale to, co w tej chwili, dość ciekawa rzecz, bo pamiętamy, rozmawialiśmy również, OpenStack i Kubernetes wręcz pojawiły się na scenie w tym samym czasie. Tylko OpenStack przez swoją atrakcyjność oferowania wszystkiego dla wszystkich i wydawało się tą łatwością dosięgnięcia tych najnowszych rozwiązań, poszedł szybciej. Tylko poszedł szybciej, tylko firmy, które zainwestowały w OpenStack, i wyobraźmy sobie sytuację taką, mamy 10 osób, 10 deweloperów pracujących przed rok nad projektem i kiedy dochodzą do momentu finałowego, okazuje się, że już ci partnerzy o firmy, ten upstream poszedł dalej, już przesunął się, to już jest, zrobiła się mila.
Upstream cały właśnie. Tak jest.
I okazuje się, że się nigdy nie jest się w stanie sprostać tym wyzwaniom. No, Mirantis to potrafi. Mirantis jest tą jedną z tych nielicznych firm, że firm, które potrafi robić, Mirantis Cloud Platform, no, współpracuje z 68 vendorami i właśnie tymi openstackowymi, open source'owymi i zapewnia tą gwarancję sukcesu dla firmy. Ale Kubernetes, który powoli rozwijał się, który był tak w cieniu OpenStacka, no nabrał niezwykłego rozpędu, kiedy pojawił się Docker. Kiedy nagle Docker, wszyscy zaczęliśmy o tym rozmawiać, wszyscy zaczęliśmy rozmawiać o konteneryzacji, zaczęliśmy rozmawiać o możliwości, które nam to daje, i właśnie to jest ten moment. Wracając do Barcelony, KubeCon, 8 tysięcy osób w jednym miejscu, gdzie w Kopenhadze rok temu było 3,5 tysiąca deweloperów, 3,5 tysiąca end-userów, 3,5 tysiąca osób i nagle to się zwiększyło ponad dwukrotnie. To pokazuje nam, jak świat technologiczny, jak on szybko się rozwija, jak on szybko zmienia kierunek, jak on szybko nabiera pędu. No i w tym momencie, i to jest właśnie open source.
Dokładnie.
I to jest ten właśnie open source. To jest to, że to są granice, wytycza tylko i wyłącznie nasz intelekt i nasza ambicja. Nasza ambicja stworzenia czegoś i być częścią tej społeczności open source'owej i zaistnienia. To jest coś niezwykłego, drzemie w nas, które nam każe wytyczać ten nowy horyzont, no bo jak inaczej opisać pracę deweloperów, którzy tak naprawdę nie są opłacani. Open source'owi. Dzielimy się tym, dzielimy się doświadczeniami. No, powstaje, wiemy, że jest ten Holy Grail i jest ten święty kielich, który nam wytycza i my wtedy pojawiamy się, no i jest ten produkt, który ktoś kupi.
Mhm.
<laughs> Ktoś kupi. I mam nadzieję, i Mirantis jest jednym właśnie z tych, którzy patrzą na to. Kilka lat temu dokonali tego właśnie takiej jednej firmy tu ze społeczności naszej w Europie Centralno-Wschodniej. Kupili fantastyczną firmę w Czechach i wdrożyli ich rozwiązania zamknięte wtedy do open source'owego rozwiązania Mirantis Cloud Platform. I teraz robimy dokładnie to samo, robimy również z rozwiązaniami w Kubernetesie. No, nie ukrywam, że firma wytyczyła taki właśnie swój cel. My nazywamy tu Kubernetes or Die i takie było hasło, które przyświecało nam podczas KubeConu w Barcelonie, który <laughs> muszę powiedzieć, że niezwykle udany. A to również pokazuje no, te olbrzymie zainteresowanie wszystkich firm.
Tak, tak. No ale to też pokazuje zaangażowanie, jaka społeczność zdążyła się zbudować właśnie koło Kubernetesa. I no to jest coś niesamowitego. Ja myślę, że tutaj jesteśmy, to tak jak rozmawialiśmy wcześniej, praktycznie wkraczamy w tą rewolucję związaną z Kubernetesem. Tak więc to jest coś niesamowitego.
Tak, każda firma, każda firma. I to bez podziału na sektory, na wertykale, każda firma ma projekt Kubernetesowy w tej chwili. I teraz tylko i wyłącznie jest kwestia use cases, na które będziemy patrzyli i ich wdrożenia. A one są. Bo to daje firmom, które to stosują, tą przewagę, tę konkurencyjność. No to, co każdy dąży do tego, ten vortex, który każda firma chciałaby mieć, posiadać. I technologia właśnie tym jest. No bo jeżeli spójrzmy tak z punktu widzenia laika, jeżeli spojrzymy na projekt Ubera, no dzisiaj ten projekt Ubera jest dogoniony przez wiele innych firm, które w to wchodzą. No, z ulic Warszawy, z ulic Krakowa czy ulic Poznania hulajnogi. No projekt wydawał się prosty, nagle mamy pięciu, sześciu rywalizujących między sobą vendorów. Bo tak jest. Podąża za tym społeczność, a jest tylko kwestia zastosowania. Zastosowania, w którym miejscu zastosujemy i jak wykorzystamy tą technologiczną przewagę. I tu muszę powiedzieć, że no te mniejsze firmy widzą tą swoją szansę. Ta grupa entuzjastów, trzech, czterech chłopaków, którzy się spotkali, którzy rozmawiają, którzy studiowali razem na studiach, którzy mieli jakiś projekt bardzo ciekawy. Ja spotykam się z takimi ludźmi w Warszawie, na SGH, prowadzę tam wykłady i widzę tych młodych ludzi, którzy budują właśnie takie Właśnie takie wylęgarnie. No, SGH to robi. No, tworzy ten projekt tych właśnie wylęgarni technologicznych, no bo tak widzimy przyszłość. I Mirantis robi dokładnie to samo. No, dlatego mamy i zatrudniamy pracowników i w Rosji, i na Ukrainie, i w Czechach, i w Polsce jest bardzo silna grupa, bo chcemy wykorzystać ten talent tych ludzi, a IT tak naprawdę daje wszystkim te same możliwości. Daje wszystkim te same możliwości i tylko zależy od nas samych, jak my jesteśmy w stanie wykorzystać. I od osób, które nas prowadzą, jak je zastosują. No, gigantyczna, gigantyczna szansa dla wszystkich, gigantyczne wyzwanie, ale również, to mogę powiedzieć sam, lata nie mają granicy. No, przesuwa nam się, ja sam jestem, przecież jestem w IT od kilkudziesięciu lat. Ja ciągle jestem przez to tym energetycznie naładowany. I kiedy widzę to rzeszę tych młodych ludzi, którzy odwiedzali nasze stanowisko Mirantisa, a odwiedziło nas chyba 2,5 tysiąca osób, no przynajmniej tyle osób spisaliśmy, no nie było tylko zasługą bezpłatnego piwa, który był rozdawany wieczorami, ale oni przychodzili, chcieli zobaczyć właśnie, co my robimy. I ta energia płynąca właśnie z tego, no dawała nam tą szansę. A teraz przejdźmy do OpenStacka i przejdźmy do CERN. CERN właśnie w ubiegłym tygodniu w Genewie zorganizował CERN OpenStack Days. I ja pojechałem tam z wielką nadzieją, jak również dla potwierdzenia tego, jak to wygląda dalej. No więc OpenStack ma się dobrze. OpenStack ma się dobrze. Jest to znowu rzecz, w którą zostało zainwestowano, ale OpenStack patrzy na to, jak zastosować rozwiązania kubernetesowe, jak połączyć to. I to jest znowu było motywem przewodnim. Muszę powiedzieć, że wielką przyjemność sprawiło mi fakt taki, że wysiłki naszej firmy zostały tam zauważone właśnie w CERNie. Będąc Polakiem, ja zawsze szukam tych pierwiastków polskich. Tam pracuje kilkudziesięciu naukowców z Polski i mieliśmy szansę porozmawiania. No CERN ma własnego OpenStacka, który funkcjonuje, który jest ich takim do-it-yourself rozwiązaniem i działa, prawda? I jest wspierany przez osoby, właśnie Polaków między innymi. I to pokazuje, że tak, że ta technologia będzie trwała, będzie rozwijała się, da nam szansę, jak długo jest grupa specjalistów, którzy potrafią to opanować. Opanować, ale te Kubernetesy tak, od najmniejszej do największej firmy jest to wykorzystanie.
Tak, ale właśnie patrząc nawet po upstreamie OpenStacka, tam ta modułowość, ona idzie w kontenery, tak więc to
Łączy się.
dokładnie, łączy się i jedna technologia będzie przenikała za chwileczkę drugą.
Krzyśku, może tak w kilku słowach chociażby pokrótce, jak wygląda w ogóle portfolio produktów Mirantisa? Jakie obszary możecie w firmie pomóc w zarządzaniu, pomóc w rozwiązywaniu problemów?
No głównie infrastruktura. Jesteśmy to, co gdzie się czujemy bardzo, bardzo mocnie. Infrastruktura czy oparta o Mirantis Cloud Platform, czy infrastruktura w oparciu o Kubernetes. To nawet zachęcamy do tego, żeby bring your own devices and we will support you. To jest co mamy. I teraz z punktu widzenia osób, które chciałyby doprowadzić do tej łatwości przenikania się deweloperów z funkcją operacyjną, no to jest właśnie to, co my dajemy tą możliwość. Także jeżeli firma patrzy na rozwój i błyskawiczne wdrożenie nowych aplikacji i testowanie tych nowych aplikacji przed ich wdrożeniem, no to jesteśmy to, co oferujemy. No te Kubernetesy to jest on the bare metal, prawda, to, co oferuje nam szansę no, współpracy z każdą platformą. To, co każdy ma. No, firmy, to szczególnie duże, duże firmy pracujące na wielu platformach, szukają tego mechanizmu, który potrafi to zunifikować. No i właśnie nasze rozwiązanie CaaS-owe, Kubernetes as a Services, daje właśnie tą możliwość. I tu widzę olbrzymie zainteresowanie klientów, którzy no, zrażeni wzrostem cen w naszej konkurencji niespotykanym do tej pory, no, patrzą szerzej, prawda? No bo patrzą właśnie na rozwiązania open source'owe. Patrzą, chcą zachować tą wolność i przy czym również tą racjonalność, jeżeli chodzi o wzrost cen i raczej wzrost na inwestycji. No i to my możemy zaoferować. Nie mówimy, że jesteśmy gigantem, że współpracujemy ze wszystkimi. Taktyka naszej firmy opiera się na współpracy z wielkimi firmami, między innymi na projekt 5G wdrożenia w Stanach Zjednoczonych z AT&T i z Ericssonem, gdzie my jesteśmy główną bazą. Muszę powiedzieć, że jestem zafascynowany projektem, który prowadzi, podstawą jest właśnie Mirantis w Indiach, gdzie Reliance Jio, jeden z największych operatorów telefonii w Azji, w roku 2015, mając zero użytkowników, dzisiaj przez zastosowanie naszych rozwiązań potrafi obsłużyć 300 milionów.
Przy utrzymaniu, i proszę, skalę wzrostu, to co zapewnia Mirantis, to możliwość wzrostu i skalowalności. Proszę wyobrazić sobie, że koszt abonamentu w Indiach to jest telefon plus 50 gigabajtów daty, miesięczna opłata to jest $1,50. To proszę wyobrazić sobie teraz koszt utrzymania infrastruktury danego operatora. Nie mówię to <laughs> na to, że operatorzy w Europie są piekielnie drodzy, tylko pokazuję, że jest jak zoptymalizować koszty, jak z tego korzystać i to samo zastosowanie chcemy zastosować.
Jak da się zoptymalizować koszty właśnie.
Mamy, myślimy o innych klientach, nie będę ich w tej chwili wymieniał na tej zasadzie, ale pokazuje to skala rozwiązania, możliwości utrzymania tego rozwiązania i to musi być jeszcze opłacalne dla tego operatora.
Dokładnie.
Na tego operatora, prawda? Tutaj ja z wielką przyjemnością mówię o klientach, z którymi ja współpracuję, czy to jest STFC, Scientific Technology Council w Wielkiej Brytanii. To jest z kolei taki też olbrzymi projekt. Proszę z kolei sobie znowu wyobrazić projekt, gdzie zadanie jest fotografia Ziemi w formacie fotografii 7 na 7, czyli mamy fotografię całej planety właśnie w takim kwadracikach 7 na 7 cm, gdzie ilość danych, które są przekazywane do centrum, to jest 1 terabajta dziennie.
Mhm.
I teraz proszę sobie wyobrazić, że to trzeba przeszukać i teraz wysnuć z tego właściwe wnioski. A to jest głównie, zajmuje się Instytut, między innymi ten projekt Jasmine, w którym ja jestem zaangażowany. To jest projekt, który przewiduje pogodę i przewiduje różne inne rzeczy, które mają miejsce na świecie.
Mhm.
I dzieli się tymi informacjami bezpłatnie z firmami, które są skupione, z organizacjami, które są skupione według tego projektu.
Mhm.
No, niewiarygodny projekt. Też ma tam tą podstawę open source'ową i to realizujemy. To jest taki, no, jeżeli mówimy o skali, to jest taka skalowalność.
Mhm.
Nie mówię to, że małe firmy nie mają czego szukać w Mirantisie, tylko mówię o tym, że skalowalność jest wręcz nieograniczona.
Ja może tak pokrótce podsumuję. Jeżeli gdzieś się mylę, to będę wdzięczny za poprawienie, bo tak naprawdę Mirantisem możemy obsłużyć tak, począwszy od kontenerów, czyli Kubernetesa, mamy OpenStacka, mamy też storage, czyli wersję Mirantisa Cepha, mamy też zarządzanie, czyli SDN, czyli mamy tutaj całą infrastrukturę wirtualną sieciową. Czyli mamy te główne obszary właśnie związane z obsługą całej infrastruktury. Natomiast Krzyśku, powiedz, co z systemem operacyjnym? Jak to Mirantis do tematu podchodzi tutaj rozwiązania tego tematu?
To nie jest region, w którym my rościmy sobie jakieś prawa. Współpracujemy z Ubuntu, ale jesteśmy agnostyczni, jeżeli chodzi o systemy operacyjne.
Czyli klient ma wolność wyboru, po prostu może sobie wybrać. Natomiast to ja doprecyzuję pytanie. Powiedz może o tej współpracy pomiędzy Mirantisem a Ubuntu. Wiem, że przy niektórych wdrożeniach pod spodem właśnie z Ubuntu w wersji Advantage, czyli tej ze wsparciem technicznym świadczonym przez Ubuntu. Jak tutaj wygląda współpraca właśnie Mirantis a Ubuntu?
Jesteśmy tutaj klientem. Kupujemy jedną licencję, jedną subskrypcję Ubuntu i tak naprawdę to jest etap, w którym nasza współpraca się kończy. Jest Canonical, który funkcjonuje, który jest fantastyczną firmą.
Tak.
Konkurujemy z sobą w tym obszarze i tak jak podkreśliłem, jesteśmy tak naprawdę, tu nasza współpraca się kończy. My korzystamy z rozwiązania open source'owego, jesteśmy wierni, nie mamy żadnych przeciwwskazań współpracy z innymi systemami operacyjnymi. No, na pewnym okresie czasu nasza współpraca z Red Hatem była bardzo, bardzo bliska. I że nie doszło do pogłębienia tej współpracy, no to osoby, które były w to zaangażowane, wiedzą temat, ale firmy open source'owe mają to do siebie, że łatwość współpracy z innymi firmami no jest niewiarygodna, no bo to jest open source. Tu nic nie ma się do ukrycia, to jest wszystko do otwarcia, korzystamy z tego, jesteśmy przejrzyste.
Przejrzyste.
No i to jest chyba ta nasza główna siła. I to jest dlatego ja w ten open source wierzę i nie, przykro mi, że wielkie firmy znikają i są pochłaniane przez tych dominujących graczy, ale mi się wydaje, że ta dominacja dobiega końca.
Generalnie to jeszcze raz tak, jakby ująć takie podsumowanie. Mirantis zapewnia nam wsparcie praktycznie do całej infrastruktury, jeżeli tutaj chodzi o projekty. A teraz takie pytanie. Jak to wygląda na polskim rynku? Jeżeli ktoś byłby zainteresowany rozwiązaniami Mirantisa, co powinien zrobić?
No, mamy duże biuro w Poznaniu, kilkudziesięciu fantastycznych ludzi pracujących z Mirantisem od wielu lat. A jeżeli osoby, które mnie znają, kontakt ze mną. Zapraszam serdecznie i mam nadzieję, że spotkamy się niedługo.
Super. Bardzo się cieszę, Krzysztofie, że udało nam się spotkać, porozmawiać. Myślę, że spotkamy się jeszcze nie jeden raz. Nasi widzowie pewnie będą również z niecierpliwością czekali na kolejne wywiady. Myślę, że przy kolejnych wywiadach skupimy się na nowościach, co nowego jest tutaj w rozwiązaniach Mirantisa i bardzo się cieszę, że tak duży gracz na rynku open source bardziej aktywnie będzie działał na polskim rynku.
Bartku, dziękuję Ci bardzo. Dziękuję Państwu za możliwość, za wysłuchanie i za możliwość przedstawienia Mirantisa. Ja jestem zafascynowany tym, z czym się spotkałem i mam nadzieję, że jestem w stanie przekazać tę fascynację nie tylko Bartkowi, za to Ci serdecznie dziękuję, ale Państwu wszystkim, którzy nas oglądacie. Dziękuję uprzejmie.
Dziękujemy serdecznie. Dziękuję, Krzysztofie, i do zobaczenia.
Dziękuję. Dziękuję uprzejmie.